Ej, oni nie są za dobrzy.
Powiem, że mi płacą za granie w tą grę.
Penta.
Penta, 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 penta.
No.
Jest co?
jeden dwanaście Aatrox. Pentakilla robi, nie? Tego nie grali. Sorry za spóźnienie, ale z rozruchem jest tak ciężko. Jutro jest giveaway i na Twitchu, i na Kicku. No bo jest to samo, więc polecam zostawić subskrypcję tu i tu, żeby zduplikować swoje szanse na zwycięstwo. Masz tak, piętnaście takich, tych takich, tego awatara, tego, tego, tego Jacka i tego Brickheada, tego na wózku, trzy razy komenda i jedne gejki. To dopiero jutro. Nie mam współpracy z Lego, tylko po prostu wychodzę z założenia, że Lego to najlepszy giveaway. To jest gówno, to nie bierz udziału, nie, wypierdolaj. Polasy spierdolone, nie? Dasz kur... tak nie pasuje. No ona nie ma, on nie odpisuje ogólnie, więc ja nie bardzo wiem, co zrobić, szczerze. O, mało ma platynę cztery, a Xayoo ma D cztery w T F T, ja nubek, czy Kubo ma Challengera tysiąc punktów. A to Kubo nie jest jakąś topką w ogóle w, w T F T aktualnie? Ja p... tysiąc, a gdzie to się sprawdza top? sto siedemnaście jest Kubon w laderze, jeżeli chodzi o tego. Kubon zagrał tysiąc sto osiemdziesiąt cztery mecze w tym splicie, to jest chyba w...
To zorganizuj coś raz ty i zaproponuj, w porządku, ja mogę w tym uczestniczyć, ja cię naprawdę lubię, ale to jak się zachowujesz momentami przerasta mnie.
No ale to był twój projekt, do- na który ty mnie zaprosiłeś.
Jedna rzecz mnie tylko roz... że były organizowane dwa wyjazdy do Japonii jednocześnie. Ciekawe, kto od kogo podpier... bo na pewno ktoś słyszał coś. Tylko kto od kogo? No on może jeszcze spać, nie? Bo wczoraj... Wczoraj naprawdę dużo graliśmy z Mamonem. My wczoraj wygraliśmy pięć gier, a wpierdoliliśmy trzynaście, nie? Rozumiesz to? Zagraliśmy osiemnaście gier, z czego trzynaście wpierdoliliśmy. Mamon siedzi na Five City, no dobra, niech siedzi. Za dzisiaj nie mam żalu, nie? Jak go dzisiaj nie będzie w ogóle, no bo dzisiaj tak, no ja dzisiaj o czternastej i tak muszę zmykać, jakoś do trzynastej trzydzieści pewnie, żeby zagrać w scrimie z chłopakami, więc tak jakby, no dzisiaj tak byśmy dużo nie pograli, no to jak chce siedzieć, nie chce siedzieć, ja się po prostu rozgrzeję na mainie. Jest taki, kiedy ta konna też taka plus kinia, nie? I ona jest takim jakby można powiedzieć trochę kur... Otisem Sex Education dla dzieciaków, mam wrażenie, nie? I z jakiegoś powodu bardzo często mi wyskakuje na Twitterze. Nie ukrywam, jak się to bardzo przeszkadza, bo nawet czasami se poczytam. Stary, czytałem ostatnio, jak ona pisała o tym, o totalnie sprawie, że jakiś typek, jakiś typiarce, dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem lat, włożył palec najpierw w dupę podczas seksu, nie? A potem kazał jej go lizać. Usunięte chyba, ty. Chyba usunięte jest. No nie znajdę tego, nie? To zmyślę, ktoś dla beki pisał. Stary, jak ja czytam te rzeczy, to mi się wydaje, że albo to wszystko jest dla beki, nie? Albo ludzie mają totalnie wzryty beret pornografią, nie? Ale nie tak, że delikatnie, tylko k***a, ekstremalnie. Uprawiałem seks z moim chłopakiem, ja dwadzieścia cztery, on dwadzieścia osiem. Nie zgadzam się na anal, jakoś mnie to nie kręci, nie mam na to ochoty. On wielokrotnie nalegał wczoraj podczas seksu, gdy osiągnąłem szczyt, musiał mi wsadzić palca w anal, nie poczułam tego. Powiedział do mnie: otwórz buźkę. Myślałem, że chce mi skończyć w buzi. Bardzo się pomyliłam, chłop miał palca brudnego i chciał, żebym to zlizała.
Rozumiesz? Czy wbiję diament z Mamonem? Ej, szczerze, myślałem, że Master jest totalnie do wbicia, powiem tak. Nie widzę, ja nie widzę Mastera w ogóle. Nie, nie, ja nie widzę Mastera, nie, to jest niemożliwe dla mnie. Ta platyna cztery D się już tak odległa, w sensie to, że w ogóle zostało wbite, wydaje się już tak popi... <laughs> Gdzie challenge? Tam gdzie Mamon? O, git. Do Mamon napisał, że zegarek mu się przestawił. Dobra, to gramy next z Mamonem, git, zajebiście. O, wanna dance with somebody. Mistrz Luki, młodziutki i kukę pokonać Runmageddon, oczywiście. Ten Runmageddon nie jest trudny wcale. No serio, nie no serio, rekrut nie jest, nie jest trudny. Oni robią sześć kilometrów, to nie zrobią, nie ma p***. Jak sześć kilosów robią, nie ma szans. Re rekrut na spokojnie. sześć kilometrów nie do zrobienia. <laughs> jedenastego zaczynam prawo jazdy, dostałem już materiały do, do edukacji. Od szkoły. Będę się edukował, jak skończę godzinę na kiku robić. Ma, mam pozwolenie na szkołę jazdy na I R L, no. Tylko jak zgodzi się instruktor, nie? No bo wiadomo, no, no nie, tak na chamsko, tak średnio, nie? Instruktora zmuszać. Ale mi się też będzie jakiś byczek napalony na instagramowy follow, wiesz co chodzi? Nie no jak to będę się uczył? To są prywatne materiały szkoły, nie mogę tak.
Oficjalne stanowisko kanału Delordione na temat wszystkich plotek, jakie krążą po, po internecie. Jestem gejem. Dałem kiedyś napiwek tysiąc siedemset złotych kelnerce, bo liczyłem, że zarucham. Mam dwójkę dzieci i nie płacę na nie alimentów. Jestem biseksem. Podtrzymywałem Ukrainkę w zamian za ruchanie. Uprawiałem seks z mężczyzną i jestem z tego dumny. Jestem słupem w lolu i tyle.
A co jest coś złego w utrzymywaniu Ukrainki? Za seks? Olka nie jest z Ukrainy, powtarzam, Olka nie jest z Ukrainy. Pokazuję teraz nielegalną grafikę, która została uznana za nie- rasistowską i nie wstawiłem jej na socjale. Była taka grafika. O czternastej grałem na Francuzów. pięć gier gram, da mamon. Jak byś chciał jak byś chciał zagrać ten mecz?
No.
Jak myślicie, wygrywacie na bocie? Przegrywacie?
Czy wygrywamy, czy przegrywamy?
No jak myślisz, no?
Na bocie raczej wygrywamy.
Ale taką walkę dwa na dwa, tak?
No raczej tak.
A jak ty ją widzisz? Tak idealny scenariusz dla ciebie.
Idealny scenariusz. Zależy, czy czegoś użyją, czy nie i kiedy.
No to, za, no to idealny scenariusz dla ciebie jaki jest, gdy, gdy wygrywacie.
A się wpier... się pod turet. <laughs> No chciałeś idealny, tak?
<laughs> Na przykład, no okej.
No to to by było idealne.
Spoko, spoko, spoko. Czyli myślisz, że takie normalne dwa na dwa, jak trafisz bandaż w Ashe, to wygrywacie.
No tak, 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 ale tylko jeżeli wóz pieprzy. Tyle wczoraj zapaliśmy, że nawet w G T A, kurwa, pograłem, ty.
No to dzisiaj sobie pograsz.
No kurwa, myślę. Bo kurwa, tu zbierałem siano, samochód już mogę mieć, kurwa, nie mogę. Bo muszę spać, kurwa. <laughs> Problemy, co? <laughs> Oj, kurwa.
Jasne, to chory na coś? Tylko problem polega, że człowieku, ja gram na, gram na moim elo, ja rozp***am, a gram tutaj jest ciężko, nie? Oni są jakieś limity. Nie wiem. Oni się nie boją, oni się wyzbyli strachu człowieku na Emeraldzie. trzy jeden ma k***a. No jaki cudem ma trzy jeden w ogóle, ty? trzy jeden dwa. Za, daj wiemy, no.
No. No.
Arka? Ładnie. Dead jest, jest dead, jest dead, jest dead. Pięknie. No cofnij, cofnij.
Oj, musimy ubić to.
No cofnij, cofaj, cofaj, bo ktoś musi...
Właśnie. Tak, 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 tylko wiesz, o co chodzi. Jakbyśmy nie bili turetu, to on zginął.
Tak, wiem, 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 wiem.
No, no, no. I wielu ludzi na przykład odpuści w takim momencie, ja zginę i się w***ę. A to jest jeden hit na przykład, który on by dał, no nie?
Nie, ja nie zostawiam. No tak, tak, ja nie zostawiam.
No, jest to...
To jest w ogóle spierdolony champion. Oni go na supporcie grają, jaki to kurwa jest, no kur... Str- tak przeciętnie kur... no nie dostajesz takiego kurwa damage'u od czegokolwiek na linii, no nie?
No może ty byś Kamilą pograł, mamon.
Co? Kamilką?
No. Kamilek na Kamili.
Myślałem nad tym. No myślałem, myślałem o tym, ale kur... chyba nie potrafiłem psychicznie okiełznać tej informacji. Kur... Chodzimy tu, bo coś kur... kombinują chyba. O, ty.
Kamil, Kamil idzie do mida. Ej, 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 nie, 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 nie. Widzieliśmy ją.
No ja mogłem sobie, widzisz, no robią barona, no to nie wiem co robimy.
My bad, good, good play worse. Ja szybko, bo doktor nie chciał wchodzić.
No bo jest barono.
Nie, chciał grać na Shora, wiesz.
Mogliśmy ich zabić przecież.
No i zjebał, ładnie.
No ładnie zajebał, no bo kurwa, ja wtedy trzech zestunowałem, mogliśmy zabić, mi się wydaje.
Wątpię, no ale jest okej tak.
No baron bił ich, baron był po naszej stronie, to takie trzy na trzy z baronem jakby tam było.
Ciebie Baron bił akurat. Baron zawsze bije pierwszego.
No właśnie, no Jarvan tam stał.
No. Nie, ty byłeś pierwszy.
Nie, ja wskoczyłem tu w nich przecież, a Jarvan był tu.
Nie, ty byłeś tutaj.
Ale to później. No i wszystkich teraz przez to, co zrobili.
No, mama, mama, LeBlanc, LeBlanc, mamon, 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 to LeBlanc za darmo.
Jinx, kurwa.
Ja wtedy na do was, LeBlanc, LeBlanc.
O. Trochę, co?
O.
To jest właśnie to, co my często robimy, że za długo zostaniemy, no nie?
To nopki robią, no.
Najebią nas i potem odbijają k***a, coś.
No i co, kur... Wiedziałem, że mnie używać erki. No i co, kur... No i co? O, no to mamy winowajcy, kur... Oszustwo. Dostałeś bana za oszustwo, Pimek. To właśnie ciekawe, bo ja ostatnio k***a, z subów jestem na minus. Pan sobie, pan sobie wyobrazi, że ja dopłacam do subów, ja mam człowieku, o, patrz. W tym minus trzy dolary ze zwrotów. Rozumiesz to? W tym trzy dolary ze zwrotów. Ktoś mi k***a, regularnie robi mnie w balona, k***a. Patrzcie w ogóle tutaj, nie? Ja pier... Look at this, ale look at this. Sporo.
Spokojnie,
Sporo. Jak na, jak na cztery dni, nie? Ale patrz na to, jak, jak mnie dupa boli. trzydzieści dolarów z reklam, nie? trzydzieści dolarów z reklam. drugiego października streamowałem dziesięć godzin, przy średniej widzów cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt osiem i z reklam wpadło tylko trzydzieści dolarów. Za dziesięć godzin dla czterech tysięcy. Tak bane, kiedy w Ameryce za dwa cztery H dla pięciuset widzów dostajesz dwa tysiące. To jest tak bane. Rozumiesz, w Ameryce za dwadzieścia cztery godziny przy pięciuset widzach dostajesz dwa tysiące dolarów. Zaraz gramy sparring z Francuzami. Skład jest taki, uwaga, czytam skład. Kio jakiś, Joko, Dehaste, Excellent i Thomas. Tego nie ma, tego Thomasa. No dobra. To ten miał tysiąc trzysta, ten miał tysiąc trzysta, tysiąc trzysta. Więc zobaczymy, jak to się zoba-, jak to, jak to pójdzie.
Przestawili mnie w ogóle w tym programie, wiecie, za jaką największą patologię. Wszystkie te dobre urywki, które nagrywaliśmy, pousuwali i dali tylko te najgorsze. Żeby wszyscy ludzie, którzy mnie nie znają, wiecie, z live'ów i tak dalej, mieli mnie po prostu za najgorszą osobę.
Jest chore to, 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 co się w ogóle stało.
Zostałem do Oliwii.
Wy nie wiecie, jakie wiadomości w ogóle otrzymuję. Po co się zgłosiłeś, bo to miał być normalny wywiad, wy nie rozumiecie, to miał być normalny, fajny wywiad z tymi ludźmi. Mega fajne rzeczy, wiecie, gadałem o nas w ogóle, o, o tym, co robimy na live'ach, jak się wspieramy i tak dalej. Oni to wszystko pousuwali i dali tylko te fragmenty najgorsze, jakieś TikToki jeszcze najgorsze dali, nic dobrego nie dali w ogóle ci ludzie. Taka jest polska telewizja, no ale kurde, nie powinno się tak robić człowiekowi drugiemu.
Jellyfruit ma w tyle siana, tak po... No nie zdajecie sobie sprawy, nie najprawdopodobniej. Ziomek wydał jakąś książkę i powiesz tak, X D B K. Kurwa, to był jakiś bestseller po***ny. To, to, to się tak, to się tak, tak o sprzedało wszystko.
<laughs> Gdzie jest coach do...
Maku?
Jak mamy wygrać, kurwa?
Bez Makuka wydaje mi się nawet kurwa całkiem, całkiem nieźle.
Nie no, bez Makuka kurwa dwa zero, z Makukiem zero dwa, no.
Widziałeś na Worldsa grają w ogóle na midzie?
No, wszystko czym nie gram.
Nie no, grałem tak, słuchaj, no patrz, Smolder.
No nie gram, nawet nie wiem co ten hero robi.
No to, no to zagrajmy nim, kurwa.
<laughs> Wiem, że taką erkę puszcza daleką, to zium. Taką erkę z Real trochę, nie?
No trochę. <laughs> Ja. On troluje, on troluje.
Przeanalizowali mój występ w Xayoo Cupie jeden.
Ej, my będziemy grali na Dumeista pewnie, nie? To możemy ich jakby ich one tricków banować, czy nie?
No to tam, tam co on gra? Dravenem? Karthusem? Renek, Rene, Renekton?
Draven, Karthus, Rakan, Janna.
Ładnie.
Nice.
A to było, było widać, że się zbiegłem, nie?
A oni im płacą za grę?
Możemy dać push do, push do bota, co? Chcesz szukać ganka na bocie?
<laughs>
No.
Okej. Bez flasha? Możemy do końca? Nice.
Ładnie.
Oba.
Dawaj tu je klikaj. Ma.
Ja biegnę, ja biegnę tam
Stąd
Nie mają
jestem.
jadę, stąd, stąd jadę chyba.
fleszy.
Albo dobra, idę dookoła.
Ta, wjeżdżaj, wjeżdżaj, się wjeżdża.
To ja jadę, jadę.
Wierzę, wierzę. Jak się będziesz bił, to ja tam jestem zaraz.
Się wjeżdża, się wjeżdża tu.
Musicie na mnie jeszcze poczekać.
Ja przepraszam. Jak coś.
Masz
Dobra, nie żyję.
Myśl, myślałem, że W weźmie agro, wiesz?
ją, to jest Worf. Worf, Worf.
Sorry, ja się najadłem bajk i ledwo ogarniam.
O, o, on jest na flash, jest na flash.
Jhin tam może być. Schodzę powoli, schodzę powoli. Na tu bez flasha.
Seczy, seczy? Seczy, seczy?
Będę za parę sekund.
Co rzecz?
Ja tu już bez flasha?
Jest fajnie.
Jestem tutaj. Ja mam barierę, możemy grać.
No ładnie.
Boże, jaki ge...
Nice, kur...
O, już mówię, że na kiku jestem, ale chyba, chyba zamulasz na stronę na Twitchu.
A możemy podpalić po prostu.
Dawaj. Poddymiaj, poddymiaj, Maciek.
Tronauta może?
Na tu bez flasha, go na tu.
Mida możemy grać? Ja gram mida.
Dobra, puścili go.
Ja biegnę bota.
Nie mamy wave'a. Ja mam barierę jeszcze.
I on od dołu jest.
I on od dołu.
A chyba nie żyję.
Ona, ona, ona chyba na flash, chyba jest na flash, ale nie jestem pewny.
Daj, wójcie mi da, daj, wójcie mi da, no.
Jadę?
Nie ma Erki jeszcze, Aurora.
Gramy pod tower, okej? Nie musimy dive'ować.
No wiem, ale...
Okej?
No idę od pleców i tak.
Nice. Ma flasha.
Nice. Deeper? Chyba go deeper, deeper chyba.
Dobra. Nie mam wave'a. Go w topa ktoś, okej?
Nie ma wave'a, nie ma wave'a.
Nie, nie oddawajmy tier trójki.
Cofam.
Ta, są na szarze.
Go tu.
Zaczęli dopiero.
Go.
Nie, dobra, biegnę tam, ja tam biegnę.
Tylko
Ja mam blue trinket, zaraz blue
Dobra, pokonuję.
jak powoli, oni nie mają jakieś.
trinket powiem.
Możesz się na mnie poczekać jeszcze.
Bijmy się.
I ona na zero, i ona na zero.
I ona jest, ja zajdę.
Nice. Ja zaraz daszuję do przodu.
Zabijamy Autiego.
Daszuję?
Dobra, zbejtowałem ich.
Pinki kupcie, kupcie pinki, kupcie pinki, kupcie pinki.
Nie stać mnie. Mam przysięgę rycerza.
No, ja musiałem książkę kupić.
Właśnie, no. Tam ostatnio z Arxilem latałeś, zero stacku zamiast pinku, to widziałem, no.
Nie, tam akurat zbierałem na zonie.
I się czai.
Mam go?
Dobra, uważaj na mnie tylko.
No ja, kurwa.
<laughs> Lega.
<laughs> Ale gejoza.
Ale se gra ziomek.
O, no.
W klatkę.
Pil, pilujcie, pilujcie w Aurorę.
Nie mam straka.
I to jest ranked?
Kur- Myślałem, że są ciutkę lepsi.
A czemu ja tankuję? Idę kupę zrobić.
Jest git, jest git.
Na ty, na, na ty, na tych grubsach za szybko, ale k***a, ja nie wiem, taki ten miałem, myślałem, że jestem twardszy. To przez patch, bo tym skalem na tym patchu nie grałem za dużo.
Kur... co chcesz?
Tali...
Ari.
O, Aria, bo Talia.
Nie, Tari.
Orianna?
No może być, nie?
A my pikujemy teraz.
Tak, tak, topa za sześć sekund.
Yy... <laughs> Daj, Jonę, Jonę.
Wają
Ale ja...
Banet.
Nie, Aatrox, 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 Aatrox.
<laughs> Banet, kurwa.
Weź powódka gościu z szesnastej.
Dobra, idę ludem, słucham ich.
Ej, dobra, bo ty powiesz do bota, chcesz może tą rel flashnąć level jeden, jak ten brand jakoś overstepuje?
Full bombę, full bombę to Orianę możesz.
Po prostu wytradować flasha.
Dobrze.
Dobra.
Luden, Rabadon, Shadow Flame, takie bomby.
Tylko, tylko jak podejdzie, tak nie, nie, nie overforcuj tego.
No.
Wszyscy bez flasha, wszyscy, tak.
Walczymy? Kogo? To Red wchodzi pierwsza.
Kogokolwiek.
No.
Yy, wchodzę w Konga. Tyle.
Nie.
Mam hex zero?
Ja mam barierę jak coś.
Dawiłem go? Ja bym go dawał. Dobra, git.
Nice.
Jest dead, jest dead, ja go mam, ja go mam, ja go mam.
Dasz mi?
O kur...
Idę, idę naokoło, idę naokoło.
cztery, trzy.
Ja do bota, może go zdejmować chyba?
Próbować.
Jezu, no.
Nie wiem jak flash to była.
A!
<laughs>
Ja... Ja go nie hitnąłem, kurwa, what the fuck?
Ja.
Czuję.
Ty, no byłem pewien, że... Mówię ci, że go hitnąłem chyba. Ma się...
Halo? Idziesz bota.
Tam coś typuje?
Typują.
Ale to wygrywam i tak.
Ta, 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 ale może zabijamy, zabijamy, no.
Run.
Bezerki, Jax.
Ej, ja tam będę na niedługo, okej?
Jack Smith, Jack Smith.
To...
I to jest, to jest...
Te, tego też, tego też.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Tylko Oriana.
No.
Już żyły erki Wukong?
Oj, sorry.
Tak, tak, ujrzysz.
Mam zaraz ręczną erkę,
Idą
Idą na mnie.
zabijecie go?
topa bezerki Wukong, możecie ich zajechać.
A W czy nie?
Nie ma.
Ja mam barierę, jestem fajny, jestem fajny. Ja dole.
Zrobię.
Ulek, Sigma.
Nie, heraldo, heraldować bota?
O.
Nie, useless chyba, co?
Ej, co oni kurwa robią?
Nie, nie, nie. Cofnijmy, cofnijmy.
Oni tak na poważnie? Portal.
Ej, oni nie są za dobrzy.
No nie.
Tylko czekajcie na Kajsę.
Ej, kur... Co jest?
Kurwa.
Czekajcie, za tam będzie, nie? Ekipa. Ending.
Powiem, że mi płacą za granie w tą grę.
Ale hituję tower.
Wukong jest.
Ty.
No to się chyba poje...
Hersila gra.
O P S.
W poprzedniej też tak grał.
Wukong na plance.
Są?
Mam go.
Ej, dajmy cancel po trzeciej.
Nie,
<laughs> Co to kurwa
Po drugiej.
zagrajmy, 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 zagrajmy pięć gier, proszę.
jest?
Dobra, krzyczymy, dawa.
Barierę. O kur...
To jest taktyka? Nie.
Ja topa bufuję, żeby nie wziął.
Ja tepuję, kur... O kur...
U, bota miałem tepnąć.
<laughs> Chyba pięć gier trzeba będzie na nich zagrać, tacy dobrzy.
Ej, kurwa, panowie, ja to gdzieś widziałem już, wiecie?
No.
To co się dzieje.
Pomóż, pomóż!
<laughs>
No jak, po, jak pomóż, jak?
Jakbyś go zerkował, to on padał jak coś.
Brand, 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 brand. Arkuję. Mazonie.
Ja żyję? Nie żyję. Jona bez erki. Jona nie ma erki.
No, odczep się, kurwa.
Dorian, Dorian, Dorian.
Penta, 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 penta.
Puszczaj topa. Ta, biegnę w pętę.
Penta, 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 penta.
Jak weź, jak weź to weźmiesz, jak nie to trudno.
Zabierzcie mu.
Jest co?
jeden dwanaście, a kurwa pentakilla robi, nie? Tego nie grali.
Ja mogę mieć zero sto i tak skieruję, nie? Mi to bez różnicy.
On nie, nie ma, nie ma zoni, nie ma zoni.
Tak.
Leży. Ja jestem dead.
Lecimy z K B D.
Uuu. Umrze.
Zaraz Wukong.
Kur... T P.
Aż Wukong się zrespił.
Nice!
Jest, kur...
Kurwa.
Koniec, spoko.
Wiem się po prostu za mnie.
Dobry trening.
<laughs>
Ale.
Tak.
Ostatni raz będziemy miał materiał dobry na filmik.
To było całkiem niezłe.
To tutaj? To to kurwa jest.
Jora...
Wiesz.
Nie wiem, pojebane to jest.
Dobra, on, on robi level dwa ganka w dwa tysiące dwudziestym piątym, to jest niesamowite, ale it's fine.
Ej, dobra, nie spodziewałem się tego na szybko tak na Krzykrzaku.
Ej, dobra, dobra.
<laughs> Dobra, nie, ja mam... <laughs>
Ej, to już podchodzi pod chorobę psychiczną.
Ja biegnę do jego dżungli, nie?
Podznęcanie się.
Ja... To jest Radek.
Nie wiem, nie, nie wiem co on robi. To po... trochę, nie?
Ja, ja, ja to czekuję sobie.
Ej, on nie wie, że jest warded.
Znaczy on milion... Ale milion go, milion go najebał.
Creep go, creep go hitnął, on nie wie. Ja pierd... To ja zabukowałem.
Przecież...
<laughs> Co ja zabukowałem? Czekaj.
Ej, z supera spróbuję.
Dobra.
Jak zaczynamy? Prosto wchodź w niego.
No.
Zerwan to jeszcze jest? Nie, wątpię. Tak, grałem to nie.
Proszę. Tam Jara nie będzie, bo...
Dobrze, Rybson!
Ale ja może schodzić?
Ja, ja cię... Ty jesteś dead.
Jest tu, ja ginę.
Ej, zaraz będę, zaraz będę. O.
W P mid, W P mid.
Nice meat, nice meat. Nice.
<laughs>
Nie, cancel, cancel to tak szczerze, to, to Jarvan robi, także.
Że to są jacyś wynajęci agenci przez Hachiego na przykład.
Kajsa?
Czy coś.
Kajsa bez ry?
Rybson time.
Oni musi zasłonić was, co?
Nice. Weź bota, weź bota.
Oni chyba cofnęli tą Kajsą, z bota idą jak coś.
No okej, da, da, damy radę, zdążę mimo.
Z bazy, z bazy idzie Kajsa z rel.
Ja nie mam nic. Ja za dwa.
No keta masz.
Jarvan bez erki, bez flasha.
Ja cofam już. Jarvan idzie.
Nice. Idzie Jarvan?
Jarvan idzie, Jarvan idzie.
Ja mogę tepnąć.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy idą. R K dziesięć, moja,
A ja tepu...
Dobra, nie żyję.
moja, moja R K dziesięć.
No, nie ma.
tepuję na plecy. Chcemy się tu bić slow?
Tak,
Dajmy erkę.
Nie ma erki, nie ma flasha Jarvan.
tak, tak, ja, ja bym się, ja bym się bił, ja bym się bił, ja bym się bił.
Rel we mnie flasha, ja nie żyję jak coś. Okej? Okay.
Wygramy, trzy sekundy, trzy sekundy R K.
Mam R K na dziewięć. Rel ma flasha, Rel ma flasha.
Kajsa? Bez R.
Patrzcie, Kajsa, Kajsa, Kajsa.
Flash?
Nie dawaj. Ty to Talia jest.
O, nie wiem jak.
O, bo zabiło mnie.
Nice!
sześć K.
Chodźcie, chodźcie, Jarvan, Jarvan?
Jarvan?
Ej, gram. Rel, rel, rel.
B R L, B R L.
Jarvan na mnie. Jarvan dead.
Jest nasz, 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 nasz,
Plujcie mnie, plujcie mnie.
Nasze,
nasz, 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 nasz.
Nashor, Nashor.
nasza finiszujemy.
Rel bez flasha. Wyjdźmy jak możemy, co? Kajsa na zero, Kajsa na zero.
Ja gram.
Ona ma trzy ze strofa. Rel bez flasha.
Nice.
Pół H P Nashor.
Pół H P Nashor.
Ej, spró- Nashor do końca, Nashor do końca, Nashor do końca, do końca, do końca, do końca, do końca.
No do końca, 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 do końca. Mam to?
Jestem tutaj. Fight, fight, fight.
Nie, imo, imo back, imo back.
Ze mną musicie.
Nie mam nic. Rel, rel, rel.
Musimy wyjść.
Rel, rel.
Jak wygląda?
Chyba git.
Bez erki, Jarvan, bez erki, Jarvan.
Ciężko mi hitować.
Nie mam.
Gramy coś z Vel'Kozem.
R K trzydzieści moja.
No nie.
Rumble bez zoni i bez flasha.
Ja to jest na tej, ja, ja, ja
Mam merkę dalej.
Ja mam T P
się z tą Rel biję.
Gramy powoli, powoli.
za piętnaście, play slow.
Rel bez erki.
Jak jesteśmy na rel. Patrzę Kajsa, Kajsa trollowa.
Kajsa, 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 Kajsa. Jarvan, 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 Jarvan.
Jarvan troluje, go Jarvan, Jarvan. Mam merkę nadal.
Ja rel markuję.
Tu jest Talia za ścianą.
Nashor, Nashor. Grajmy na Nashora, grajmy na Nashora, on trzyma Nashora jeszcze.
Nashor, Nashor.
Chodźcie tutaj.
Grajmy to, gra, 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 grajmy Nashor tam.
Tak, tak. Wezmę to tylko pod wizję.
Zero ma Rumble.
O, nie ma banshee, nie ma banshee.
Dobrze, Rybson!
Smajtuję ją.
Kajsa za osiem.
Mam straka.
Nexus po prostu.
Mieście, no Nexusa szybko, tower.
Tak, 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 to jest koniec, to jest koniec.
Szybko, bo skoro tam szatuje jeszcze. Kajsa jest, Kajsa jest.
Czemu nie mogę?
Dead.
Chyba fight to musi się.
Wygrywam, wygrywam, spokojnie, spokojnie.
Fajtuj się, fajtuj się, fajtuj.
Kajsa, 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 Kajsa.
Kajsa, Kajsa.
Mam erkę za pięć?
Ja biorę Nexus.
Dobra, jeśli nie ma kto już.
Kajsa Merkę jeszcze?
Bierz
Nie, nie, nie miała, miała.
Ogólnie w sytuacji nauczyłem się tego, żeby mówić coś, zanim... Bo ja ogólnie jestem taki, że unikam konfliktów, nie? I tak nie lubię robić takie spiny w drużynie, ale nauczyłem się już tak z życia, że powinienem to mówić, którego strasznie mi się odechciewa kolować, jak ja coś koluję na dwie minuty do przodu, na minutę do przodu i cały czas wyp***ać i robić swoje, strasznie mnie to wkurwa. I musisz przestać to robić, jak chcemy wygrać, okej?
A co teraz na topie? Ten ostatni play?
No tak z cztery playe w tej grze.
Trochę się zgadzam. To, to...
Ale wiesz, o co mi chodzi? Chodzi, nie chodzi o to, że, że jakiś tam play na topie bocie, tylko po prostu Chodzi o sam fakt, co nie?
Nie, słuchaj, nie, nie to, to prawda, ja zgadzam.
Jakby ja koluję coś, to słuchajmy się tego, co nie?
Jest fajna, nie, ale to wygrywam, ja dofleszuję do was po prostu.
Okej.
Kalist.
W Kalista, Kalista, bez samów. Nice, ja mam oba same.
Za dwa.
Mam duży wave, nie chcę się bić. Mam trójkę, w sumie możemy, możemy, możemy.
O.
Mam flasha.
Flashuję out. Widzisz jaka sztuczka, widzowie?
Nice. Słyszałeś z Poppy ze mną?
Mogę. Pięknie. Ładnie, jestem, jestem, jestem.
Nice.
Zabijasz wszystkich. Nie ma flasha.
Dobra. Sam do bazy.
Pod Rybsona, pod Rybsona.
No popie za P, nie? To kieruję teraz.
Jakie K S-y, kurwa.
Tak, flashuję?
Możemy grać. Kalista?
Wchodzi w...
Gram, gram. Go, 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 do przodu, do przodu, do przodu. Ja mam barierę nadal.
Bije Kalistę,
Bye, bye, bye.
Bye, bye.
Barierę.
Ja, ja biję Neko.
Neko, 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 neko.
Ja bye, bye.
Barierę.
Dead jest?
Mam barierę nadal, ona ma flasha.
Dive.
Czekajcie, skraszuję się.
pięć sekund, pięć cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja, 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 ja stakuję T, ok?
Nice. Jest dwa, ja bym to, ja bym to grał i tak.
Dobra, ja też, o, idę, idę do mnie, idź.
Niko może wyjść, Niko może wyjść, Niko może wyjść, może No kajtujcie do tyłu, Niko może być.
Ja, ja, Flash out, flash out. Ty. Szóstkę ma. Myślałem, że twardszy jesteś, wiesz?
Lissandra się schodzi. Niko tu.
Szczerze, sorry.
Kamil jest w bocie, Kamil jest w bocie.
Samo życiarkę.
Kamil ma Erkę?
Nie ma flasha, nie ma Eryki.
Wydaje mi się, że mogę... Bierzemy kontrolę.
Musimy najpierw Niko spalić, jak ten.
Nie wchodzą? Sandra na mnie? Ja nie żyję, ja nie żyję. Sandra bez flasha, bez erki. Ma zonie się Sandra.
Kurwa ty. No, chuje. Gorsze mamy teamfighty, nie?
No to wychodzi.
Tidy przegrywamy.
Nie no, teraz byliśmy pierwsi, tylko nie mamy kontroli w ogóle.
Ona mnie szuka.
Dało się ścianę bić.
Patrzę tutaj?
Sandra bez erki.
Nie, dobra, ja nie mogę grać. <laughs> Piszę, że wyjdźmy.
A nie można dać F A? Jest one more instant? Yeah, yeah.
Nie, myślałem, że on wie, że boi się. Nie? On będzie na tego, na bocie, na Raptora będzie startował na sto procent. Zero ma.
Jak Red będzie w topie, to wyjemy Syndrę, okej?
Tu, tu, tu będzie rel, nie?
No.
Ale zagraj, grajmy to?
On nie ma flesza.
Jest jego?
Tego bez flasha.
Bije się z nim? Będzie rel.
Nie wiemy, nie wiemy. Nie, Relbot, Relbot.
Nie, relbot, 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 relbot.
Dobra, cofam i wracam na mida.
O, ciężko, ciężko, ciężko.
Biegnę.
Leży.
Ja biegnę w mida zerką, okej?
Mam spelę za siedem.
Mogę zerkować za siedem sekund, jak będzie jakiś cecek. Widzę mnie na wizji.
trzy sekundy.
K'Sante jest w bocie jak coś. Jestem blisko, jestem na ręczna erkę.
Nie, do tyłu, do tyłu.
Not bad, not bad.
Dead.
Możemy grać powoli, ale w jego.
Mam flasha. Mam flasha. Mam flasha cały czas.
Mamy, mamy. O.
On ma tego Alistara i... Pierwszą do bota jebać Heralda, okej? Nie. Mam flasha, mam flasha i erkę.
Ja wchodzę.
Może pół H P. Mogę do was iść.
Myślałem, że go, myślałem, że go złapię, sorry.
Syndra nie ma erki. Ja mogę erkować zaraz, tylko nie mam ręża jeszcze.
Syndra, Syndra, Syndra?
Tu, tu, tu ich. Syndra bez erki, Syndra bez erki. Syndra, Syndra, Syndra.
Syndra, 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 Syndra. Ja flash out? Nie dam rady.
Z Viego?
Będę za dziesięć sekund tam. To możemy się bić z nim,
Ja pierdolę.
No, no ja, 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 ja patrz, rel, rel.
K'Sante nie ma W.
Wszyscy tam idą.
Tam, no.
Biegaj obok niej, okej? Biegaj gdzieś tutaj.
To tu w nich, w nich, w nich, komit.
Nie czekajcie na razie.
Syndra, Syndra, Syndra. Wyjście.
A, kurwa, ściągnęło mnie, ja.
Nie, jebać, jebać.
Ja tego Viego nie chcemy? Ja mam dużo obrażeń na niego.
Ja idę, zaraz będę.
Halo.
No, jesteśmy.
Mamy za dziesięć.
Jestem od pleców, możecie zamykać? No dobra, spadam.
T P jest.
No, super gierka.
Ja się cofam tego i bi-, bijemy się amitem. Poczekajcie na mnie.
Nie.
Jakieś flesze?
Dobra, stepuję im za plecy, kurwa.
Tutaj bez flasha.
Tą, tą rel?
Ta.
Biegnę.
Syna, syna nie flasha, ale jestem dead.
Bro zamknięta będzie?
Smoldera na topie dalej.
No dobra, nie ma.
Wiego, Viego? K'Sante?
K'Sante?
Nie mam nic.
Syna, syna na ult, syna na ult.
Ciężko, ciężko. Top fighting.
Do, do, po.
A, za shielda.
Patrzcie combo może, Syndra się uda.
Tu dużo praktisu dzisiaj było.
Jakieś wnioski?
Ja mam jeden, no.
Okay. Dawaj.
M- Mi się wydaje, że często mam tak, że jestem, bo jak na przykład do mnie mówi Frygo, Maciek albo, albo ty, że mam gdzieś iść, to tak jakby w ogóle nie myślę o tym, czy to jest dla mnie dobre, że wiesz, tak jakby mało asertywny jestem, wydaje mi się, że trzeba być trochę asertywnym mimo wszystko, czasami.
A, to spoko.
Nie, taki, że czasami muszę, na przykład ten Blue Buff, to mi się tak średnio podobało, nie?
A w tej grze coś takiego było, czy nie? Ale co, że level jeden invade?
No, no.